W ostatniej aktualizacji z dwudziestego pierwszego marca Valve postanowiło w końcu udostępnić możliwość tworzenia skinów dla charmsów, czyli po prostu dla naszych przywieszek, breloczków, jak zwał, tak zwał. Jak na razie dostępny jest tylko jeden rodzaj przywieszek, który możemy tutaj robić. Od tego czasu minęło już kilka dni, więc jak się pewnie domyślacie, powstało masę bardzo dobrych projektów, bardzo dobrych projektów przywieszek, które myślę, że warte są pokazania, dlatego dzisiaj pokażemy je w filmie. No oprócz tego, czy zwiastuje to jakąś rotację w Armory Passie? No kto wie, może do zbrojowni niedługo zostaną dodane nowe przywieszki, właśnie zrobione przez ludzi z workshopu. To by było naprawdę kozackie. Inną opcją, oprócz tej rotacji, no może być też po prostu jakaś nowa kapsuła bądź skrzynka, nie wiem jak to się będzie nazywać, w której będą po prostu skiny z kolekcji z workshopu. A ja dzisiaj też mam dla was przywieszkę. Oglądajcie intro. A jeżeli znudziły ci się już twoje skiny i chciałbyś nowe, to PirateSwap na pewno ci w tym pomoże. Możesz tutaj bez problemu wymieniać swoje stare skiny na zupełnie nowe, świeże skiny, a jeżeli będziesz potrzebował dołożyć do nowych skinów, możesz użyć mojego kodu KIFI i dostaniesz plus trzydzieści pięć procent więcej do doładowania różnymi metodami płatności. Przykładowo wpłacasz stówkę i masz sto trzydzieści pięć, także to jest potężny bonus. A sama wymiana skinów jest mega prosta. Ze swojego ekwipunku po lewej stronie wybierasz skiny, które chcesz wymienić, a po prawej szukasz skina, który cię interesuje. Potem już wystarczy kliknąć potwierdź na stronie, zatwierdzić ofertę na Steam i gotowe. Twój nowy skin jest już u Ciebie w ekwipunku. Oprócz tego na stronie możecie wykonywać zadania i zdobywać darmowy balans, który możecie wymienić na prawdziwe skiny. Na PirateSwapie jest mnóstwo skinów, także na pewno znajdziecie jakiś dla siebie, a to nie koniec bonusów, bo dostajecie na przykład bonus do pierwszej wymiany, bonus do drugiej wymiany, a jeżeli naprawdę potrzebujecie szybko spieniężyć swoje skiny, to jest też na stronie opcja Instant Sell, gdzie możecie szybko sprzedać skiny. A ja dzięki temu, że PirateSwap jest partnerem tego odcinka, mogę rozdać dla Was tego skina. Zaloguj się na stronie z kodem KIFI i potem już tylko wróć, zostaw łapę w górę, suba i komentarz. Link w opisie. Zacznijmy sobie, słuchajcie, od polskiego akcentu. Mamy tutaj flagę Polski w postaci tutaj oczywiście przywieszki, breloczka, ale nie tylko flagę Polski, bo ten użytkownik tutaj zrobił po prostu wszystkie kraje i jeżeli to by było po prostu jako jedna przywieszka i możesz na przykład trafić pattern polski, pattern amerykański, kanadyjski i tak dalej, to myślę, że to by było bardzo sensowne, że nie po prostu każda przywieszka to jest osobny item, tylko po prostu jest, są to patterny. Nie wiem, czy dałoby się to zrobić, myślę, że jest to do zrobienia. Mocne sześć na dziesięć. Następny brelok nawiązuje oczywiście do słynnej postaci tutaj z C S jeden sześć. W C S jeden sześć można było wybrać na początku rundy modele postaci, nie tak jak teraz, że są to jako itemy. No i po prostu jednym z tych modeli był taki terrorysta, więc no, na pewno fajny akcencik. Mocne pięć na dziesięć. Następny jest Fade. No, czyż Fade nie byłby wspaniałym, słuchajcie, po prostu breloczkiem, który oczywiście by miał swoje patterny, by był sto procent Fade, dziewięćdziesiąt procent Fade i tak dalej, tak jak jest to w przypadku innych Fade'ów. Jest to po prostu zwykły taki fade'ik, e, bardzo prosty pomysł, ale myślę, że do zaakceptowania. Moja ocenka siedem na dziesięć, jest to prosty pomysł, ale warto, żeby taki fade'ik się pojawił. Mamy Baby Serpent, no nie ukrywam, że osobiście kupiłbym go. Kupiłbym go i doczepiłbym go, słuchajcie, do mojego fake Fire Serpenta, jeżeli pamiętacie ten odcinek, gdzie robiliśmy fake Fire Serpenta właśnie z Pirate Swapem, no to wtedy właśnie, no tam by pasowało jak ulał, więc myślę, że to się powinno pojawić. osiem i pół na dziesięć. Kaczuszka z hełmem. Proste, śmieszne i myślę, że mogłoby tutaj się pojawić jako jakiś, nie wiem, niebieski, fioletowy, coś takiego. Jeżeli mielibyśmy to tak oceniać w kategorii skinów, no to coś takiego fajnie, taką kaczuszkę chętnie bym zobaczył. Nie jest to oczywiście nic takiego wybitnego, ale myślę, że te keychainy mają potencjał właśnie na takie śmieszne, słuchajcie, jakieś obrazki. No na pewno kształt tych keychainów, e, które możemy tutaj robić w workshopie, teraz pozwala właśnie na wykorzystanie tego w jakiś zabawny, śmieszny sposób, więc dla mnie jak najbardziej. sześć na dziesięć. To jest w ogóle coś niesamowitego. E, jak sobie spojrzycie, to jest ziemniak. To jest ziemniak, ale tutaj oczywiście z jakimiś dodatkami, z takimi oczkami. Naprawdę porządna robota. Podoba mi się. Ja jako że lubię ziemniaki, <laughs> no to, to uważam, że to jest takie mocne osiem na dziesięć. Taki rudy kotek. Kto by nie chciał takiego rudego kotka? Widać, że wszystko jest z nim w najlepszym porządku. No i podoba mi się, że tu te, też tutaj, e, twórca robi jakąś kolekcję. Znaczy tu był jakiś chyba słoń albo coś takiego, jakiś guziec. E, także taki kotek jak najbardziej by się przydał. O, w sumie pasuje do tego. sześć na dziesięć. Następny keychain, Tempered Glass, y, który no przypomina oczywiście Case Hardened, więc tutaj jakby się trafił Blue Gem, no to już sami wiecie, że cena by była pewnie dziesięć razy większa, jak nie sto razy większa. E, także jak najbardziej kolejny taki element typu Fade, typu Case Hardened, jak dla mnie siedem na dziesięć możemy wprowadzać. Gołąb. No i właśnie o tym mówiłem, że ten kształt tego pozwala na wykorzystanie w jakiś fajny sposób. To jest taki gołąb, jeszcze taki troszkę wygląda, jakby był wydziergany, więc, e, mega fajnie. Jeszcze tutaj te grafiki dosyć fajnie postarankowo. No podoba mi się, o, to ten wygląda, jakby był obsrany przez gołębia w ogóle. Nie no, fajne, tak obok tej kaczuszki, więc myślę, że siedem na dziesięć jak najbardziej mogłoby się gdzieś pojawić. No i następny, słuchajcie, ten naprawdę zrobił na mnie wrażenie. Jakby to jeszcze było takie trzy D, jak niektóre te skiny potrafią być, a możliwe, że jest, tak trochę wygląda w sumie, że tak, e, są warstwy tutaj różne, więc to jest na pewno przywieszka, którą bym chciał. Uważam, że ona by była, była oczywiście z tych droższych, e, ale na pewno przyją-, przyjąłbym taką przywieszkę, nie ma co. dziewięć na dziesięć. Następną przywieszkę wziąłem ze względu na oczywiście nawiązanie do portala. E, kto grał w portala, ten powinien kojarzyć, więc coś takiego siadłoby. Nie jest to jakieś wspaniale zrobione, ale no myślę, że Valve, jako że Valve i Portal, no to mogliby wprowadzić coś takiego mocne, sześć na dziesięć. Jeżeli jesteśmy w temacie portali, no to właśnie jest też taka przywieszka i tutaj jak widzicie jest ona z takim portalem na środku, właśnie ala z tego portalu, gdzie były niebieskie i pomarańczowe portale z tej gry, e, więc, e, jak najbardziej coś takiego. Widzę, że tu też różne jakieś patterny. O, i graffiti chyba ktoś tutaj nawet robi, więc ktoś tutaj jest fanem portala, jak najbardziej postaranko, osiem na dziesięć możemy wprowadzać. Następny brelok, dlaczego go wybrałem? E, no myślę, że niektórzy się domyślają, ponieważ Przypomina mi on to holo, które jest na print streamach, tak? Na wszystkich skinach z print streama, na M C, na Diglu, na Uspie i tak dalej. Więc jako że ja jestem number one fan print streama, mam wszystkie trzy, więc taka przywieszka jak najbardziej by siadła i fitowała do tego typu skinów. Myślę, że tutaj mógłby pokazać kolega właśnie na print streama, ale nie pokazał. Totalnie subiektywne dziewięć na dziesięć. No dobra, osiem na dziesięć. Nie jest to jakieś wspaniałe, ale po prostu bardzo bym to chciał. Ołówek, bardzo mi się podoba, jak jest po prostu jakaś postać zrobiona, więc ołówek jak najbardziej przechodzi. osiem na dziesięć, prosta rzecz, ale no jak tutaj kreatywnie wykorzystanie tego kształtu. Bardzo mi się podoba. Następny kotek w bananie, coś tego typu, nie? Taki bananokotek, więc, który jeszcze chyba płacze, czy albo się śmieje, ciężko mi powiedzieć. Bananokotek, spoko, sześć na dziesięć możemy dawać. Następny, słuchajcie, w ogóle dzisiaj nie ma nic poniżej pięciu na dziesięć, ponieważ ja wybrałem spośród wszystkich trzydziestu stron w workshopie i nie tylko w workshopie, te, które po prostu podobają mi się najbardziej. Oczywiście to jest moje subiektywne zdanie, ale mi się wydaje, że no, część z Was oczywiście może ocenić w komentarzu, które z tych, yy, które dzisiaj pokazaliśmy w filmie, Wam się podobają najbardziej, a może macie jakieś tutaj inne, które zobaczyliście gdzieś w workshopie i Wam się podobają. No ale jak najbardziej taka świnka z arbuzem na głowie, w gaciach, w serduszka, siedem na dziesięć. Następny keychain, który właśnie jest w stylu agentów z agentów, ciężko to nazwać agentami, ale po prostu agentów z C S A jeden sześć i to był mój ulubiony agent. Zawsze jak on był do wyboru w Terro, to go wybierałem, dlatego fajnie by było, jakby taki keychain się pojawił. Myślę, że bym sobie go gdzieś tam skolekcjonował. siedem na dziesięć. Nos w gaciach. <laughs> To źle zabrzmiało. Born to sniff. Dobra, to też źle zabrzmiało. Ale słuchajcie, no kto by nie chciał takiego nosa? Tu jeszcze widzę, że dupa mu nawet wystaje z gaci. Fajny, śmieszny, siedem na dziesięć. No i następny, taki z gatunków chromatycznych, taki, który może fajnie gdzieś tam wyglądać pod słońce, e, odbijając jej światło, więc jak najbardziej tego typu przywieszki też powinniśmy mieć, żeby nam się całe E Q już świeciło jak psu jajca. Ja myślę, że siedem i pół na dziesięć. O, i ten był dosyć popularny gdzieś tam na Twitterze, on zebrał dosyć sporo atencji. Jest to Bungee, to się nazywa, <laughs> ponieważ postać skacze na bungee. Także jest to taki F B I, jak najbardziej bardzo kreatywne, żeby dać po prostu postać do góry nogami, wpisać w nogi. To zobaczcie, w nogi, no bo tu są normalnie nogi, ręce, a to jest zrobione na odwrót, zresztą sami widzicie. Bardzo mi się podoba, tutaj mocne dziewięć na dziesięć. No i dobra, mamy prawie chyba mojego faworyta, jak nie mojego faworyta. Tutaj na pewno dziesięć na dziesięć daję. Słuchajcie, Miami Vice, także jeżeli ktoś ma takie rękawiczki, nie widzę możliwości, żeby ktoś sobie nie dokupił takiego keychaina. Będzie to bardzo dobrze fitować na pewno. Ja nie mam Vice'ów, ale no podobają mi się i Ten keychain jak najbardziej dziesięć na dziesięć. Następny w klimacie agentów, Number K. No i tutaj chyba już nie muszę nic mówić, wygląda to po prostu genialnie, no taki Number K. Oj, Bartiemu by się spodobało coś takiego, więc ja myślę, że tutaj mocne dziewięć i pół na dziesięć, jak nie dziesięć na dziesięć, bo to powinno się pojawić w grze po prostu. No i kolejna postać, jak ja lubię, jak jest po prostu jakaś postać dobrze wykorzystany. Słuchajcie, keychain. No i tutaj mamy astronautę, żeby jeszcze to fajnie odbijało. Nie wiem, czy tak jest. O, ej, dobrze zaprezentowane na print streamie, to mi się podoba takie coś. No miałbym dylemat, jeżeli by były oba wprowadzone, ale pasuje to do print streama. Ej, naprawdę, dobrze pokazane. Ta, słuchajcie, maska powinna się jakoś tam odbijać w różnych patternach, to by było dobre. Może tak jest, może tak, chyba tak jest nawet, bo to nie są te same e, dokładnie patterny. dziewięć na dziesięć. No i to, wybrałem to ze względu na to, że przypomina mi e, Potwory i Spółka. Tam był taki, kurczę, już nie wiem, który to był, ten Łazowski chyba, jeżeli dobrze pamiętam. E, tak czy siak, bardzo mi przypomina właśnie tego z Potworów i Spółka, zresztą chyba to ma być na ten wzór, więc jak najbardziej ja lubię takie postacie, osiem na dziesięć. Na koniec jeszcze mam tutaj z Twittera, no i to jest kolejny taki upside down bat po prostu, który sobie zwisa właśnie z jaskini, tak jak jest tutaj pokazane. No genialne, no genialne, no według mnie to jest, to jest must have, żeby coś takiego wprowadzili, dziewięć na dziesięć. <laughs> Ewentualnie jeszcze coś takiego możemy wprowadzić. A wy jak myślicie, czeka nas rotacja skinów do keychainów, czy to jest raczej coś, co będzie za, nie wiem, rok czy dwa, czy może wcale tego nie będzie, chociaż raczej będzie, skoro już wprowadzili możliwość tworzenia skinów, no to nie bez powodu. Dajcie znać i widzimy się jutro. Pamiętajcie, że na PirateSwapie macie kod KIFI i do wygrania keychaina dzisiaj.